Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, domek, który widzieliście przed chwilą, który może zobaczycie, zobaczę, w jakiej kolejności to będę dodawał. <laughs> Ale to jest XIX-wieczny dworek, który znajduje się w miejscowości Włostowice na Małopolsce.
No i pytanie, co ja tutaj robię? Słuchajcie, prawda jest taka, że wczoraj na Google Maps znalazłem ten dworek i patrząc na opinię, <clears throat> jeden z lokalnych mieszkańców napisał, że w tym dworku straszy. Więc słuchajcie, zasiągnąłem trochę informacji w internecie i się coś okazuje, że no niestety nic <clears throat> na temat straszenia tam nic nie ma. Za to pisze tam, że to jest, że o tej miejscowości Włostowice, kiedyś Włosty, pierwsza wzmianka jest z XV wieku, z 1354 rok. I są opisane koleje tego dworku, między innymi tej miejscowości. I okazuje się, że ów dworek to jest dworek XV-wieczny, który należał do niejakiego pana Andrzeja Rzeszowskiego. A Rzeszów i Rzeszowski, no jakby nie patrzeć, jakoś się łączy. No i dlatego ja tu jestem. <clears throat> Idę. Nie wiem gdzie, nie wiem dokąd, ale idę przed siebie. I chyba obrałem złą drogę. Złą drogę obrałem i będę musiał się niestety, ale wracać. Na boki się nie da, bo słuchajcie, i tu, i z tej strony okazało się, że są mokradła. Wysoka trawa, mokradła i tak dalej. W tej chwili to tu przechodzę koło jakiegoś pola. Także słuchajcie, nie wiem, gdzie ta droga mnie zaprowadzi. Mam nadzieję, że nie będę musiał się nie wiadomo ile wracać. I tak mówię. Dworek, który wam pokażę, no niestety nie poszło wszystko zgodnie z planem.
Ponieważ na Google Maps nie było nic pokazane, że teren jest ogrodzony i tak dalej. Myślałem, że uda mi się tam wejść na teren i pokazać wam ten dworek z bliska. Niestety teren jest ogrodzony. Ja nie zamierzam się nigdzie włamywać, włazić na czyjąś posesję. Zwłaszcza, że ten dworek jest wystawiony do sprzedaży. A tym samym, no, lokatorów nie ma. Ale może być ochrona i tak dalej, inne systemy zabezpieczenia. Dlatego nie chciałem się tam pchać, łamać prawa. <clears throat> Dlatego wy zobaczycie na zdjęciach, na krótkich przebitkach. Bo dziś tak bez planu wyskoczyłem, chciałem zobaczyć po prostu tylko <clears throat> tutaj ten teren, jak to wygląda i tak dalej. Ale tak jak mówię, teren ogrodzony, dworek z XV wieku, do kupienia, jakby ktoś chciał. Ponoć straszy w nim, nie wiem. Może tak, może nie. <laughs> Ale skoro z XV wieku, to na pewno dużo miłych i złych rzeczy się tam działo. <clears throat> Nie wiem, jakim był człowiekiem właściciel. Pan Rzeszowski Andrzej. <clears throat> Sorry. Ale mówię. Dworek piękny. Zadbany. Jak mi się uda, to ściągnę wam zdjęcia z internetu oczywiście. Bo nie wiem wejść jak i zrobić zdjęć. Więc muszę posłużyć się wujkiem Google. Pościągać wam zdjęcia z internetu, z wnętrza tego dworku. Bo częściowo umeblowany, z tego co wiem. Ok, skurczy, byk, bażant. Jest częściowo umeblowany. Zadbany w środku. A ten z zewnątrz też. Jest bardzo ładny, zadbany.
No i niestety muszę się wracać. Bardzo ładnie wygląda. Widać, że jest, bo jest ogródek przed oknem. Ktoś tam kwiatki musiał posadzić i tak dalej. I z jakichś powodów on jest wystawiony w internecie do sprzedania. No, kwota nie jest mała i wcale się nie dziwię. Dla zwykłego śmiertelnika ta kwota nie jest mała. A jak na ten, na tak, jakby to powiedzieć, na obiekt tego typu niezbyt duża, bo bagatela jedyne 1,5 miliona i macie dworek. Kurde, coś mucha mi siadła na nosie. I tak mówię. Piękny dworek. Więcej informacji wam podrzucę później. Oczywiście będę musiał je wyszukać w internecie. Tak mówię. Dzisiaj nie miałem nagrywać nic, bo tak stricte wyszedłem tylko obczaić sobie teren, zobaczyć, jak to wszystko wygląda i zrobić wam relację bezpośrednio sprzed dworka. Dworku, o. Że się nie da, no to trudno.